Siema! Dzisiaj sobie zobaczymy, jak tam u maluszka. Widzę, że już samemu wyjechałeś. Nie trzeba było nawet wyciągać blachy. Tutaj w ogóle jakoś tak. Ale jak ciepło w środku, Boże. No, akulos tak, akumulator tak jakby w garażu, więc lipa. No. Także, aha, postawię tutaj jeszcze. Postawię czary marek. Jest, jest. Teraz ten drugi. Ten drugi był do kluczy. Taki. Fajny, nie? Do drugiego to się tutaj postawi. Się zahaczy koła. Tak i już nie pojedzie. Nie pojedzie. No. No. Także tak codziennie, no codziennie nie tak maluch wygląda. Tutaj jeszcze z tyłu, no w takiej szopce sobie stoi. Niezbyt atrakcyjnie, no ale jest. Jest. Ale fajne jest to, że zobaczcie. Tylko z tego. Zobaczcie, widzicie? Tylko tak dotykam lekko, to mi się otwiera. No i co? I silniczek. No, no. Tutaj trochę już pordzewiało. Zimne. Zimne jakby co, nie było odpalone. Dzisiaj nie było. Chwila. Aha, jeszcze możemy iść do białego malucha. Też wam go pokażę, to już ta biedniejsza, nie wiem czy biedniejsza. Biedniejsza albo nie. Wersja. Tak lub nie. Akumulator jest. Także jesteśmy w ciemnicy. Stoi tutaj. No jest. Machine. To już nie jest rozwalony. Tylko że w środku kryje się coś takiego, co nazywa się... Aha, czy nie widać. Czekajcie, muszę lampę zaświecić. O. Co nazywa się dziurwa. I jeszcze Praktyczny brak jaskółki. No i jeszcze dziurwa. No, także tu jest wszędzie dziurwa. Hamulce są. Tylko nie wiem, czy to się jakoś... No nie wiem, działają albo nie. To jest... Ty, tu w ogóle chyba ssanie jest odłączone, nie? Ssanie jest odłączone? Nie wiem, co to jest. A, bo to jest pedał gazu. No, czyli pedał gazu, coś jeszcze. No i tutaj sprzęgło. No, to jest... Co to jest? To nie jest safari, kurde, to jest te... Nie wiem jakie. Też ta kierownica. Tutaj już można licznik. Ma się licznik. Wychodzimy tyłem. Także ten. Tutaj tak z przodu wygląda. O, taka ładna. Taki ładny biały. Tutaj pajęczyny. Czarne tablice. Żeby nie było. Żeby nie było czarne, czarne jak smoła. Jest czarne, jest. No i tutaj jedna wersja, czyli EL. No i silnika jakby co. Mimo, bo silnik od tego naszego białego jest właśnie w tym miejscu. Tak. Cały pozłacany. Już wam go pokażę. O, widzicie. Nowiusieńki. Bardzo ładny, taki odmalowany, odpicowany do zera. Rozrząd wymieniany. Pasek napięty, rozrusznik jest. Pompeczka jest. Gaźniki te do gazu też jest. To, że u mnie nie było i musiałem dokupić takie czarne. Wszystko działa, działa. Zatykamy. O, ściera. Wszystko odkładamy, żeby nie było. I teraz tutaj.
Ja wymieniałem. O! Jakaś taka ciemka. Ćma. I co? Ja wymieniałem to. Tutaj to lżej chodzi, tam chodzi ciężej, bo tam jest coś, bo tam jest niewyrobione. No. I tyle. Takie pokazanie, jak wygląda. Takie przedstawienie, o, przedstawienie malucha po postoju. Ile dokładnie postoju? Chyba tygodnia albo dwóch. No. Nie. No miesiąca, no jak zwał to, no nie wiem. Może ruski rok, w ruski rok żem nagrywał film ostatni ruskiego roku. No, także ten. Żegnamy się. Więc cześć.